Dbałość o dobry stan techniczny i funkcjonalność obiektów oświatowych to jeden z priorytetów działań samorządu Starego Miasta. W tym roku, w czasie wakacji, wyremontowano budynek przedszkola w Ruminie. Zakres prac obejmował ocieplenie budynku, położenie nowego tynku, wymianę stolarki okiennej i drzwiowej, parapetów wewnętrznych i zewnętrznych. Położono też nowe pokrycie dachowe i nową instalację odgromową. Wewnątrz było szpachlowanie, gipsowanie i malowanie. Wartość wykonanych prac remontowych to prawie 117 tysięcy złotych.
Bardzo się cieszę, że w ramach inwestycji udało nam się wyremontować budynek przedszkola w Ruminie. Dzięki temu remontowi przede wszystkim nie tylko poprawiliśmy warunki lokalowe, co jest bardzo istotne, ale również poprzez miejsca parkingowe poprawiliśmy bezpieczeństwo zarówno dzieci, jak i rodziców.
Wyremontowano też przedszkole w Modle Królewskiej. Rok temu obiekt przeszedł gruntowną termomodernizację. Ocieplono ściany, dach, wymieniono okna. W tym roku zakres prac obejmował wymianę instalacji elektrycznej, w tym oświetleniowej. Powstała sieć komputerowa, instalacja domofonowa oraz system monitoringu złożony z 8 kamer. Wartość modernizacji obiektu wykonanych w ciągu ostatnich 2 lat to ponad 316 tysięcy złotych.
W przyszłym roku będziemy już realizować projekt, który będzie projektem dotyczącym fotowoltaiki na obiektach naszej użyteczności publicznej, czyli każde nasze przedszkole i obiekty szkolne będą miały swoją instalację fotowoltaiczną, co oczywiście dla nas też wielkim plusem, bo myślę, że zmniejszą się koszty zużycia energii oraz zapewnią tą tak zwaną nowoczesność, czyli też idziemy w kierunku ekoenergii i tworzymy takie miejsca, które będą przyjazne dla środowiska.
W planach są remonty i modernizacje kolejnych obiektów oświatowych. O zakresie prac i ich kolejności zdecyduje Rada Gminy.